Dla nas taką strefą łatwego kreowania, bezpieczeństwa energetycznego. Ja w tym opisie pisałam o tym, <laughs> o takim bezpieczeństwie, no nie wiem jak to inaczej, nie ma innego słowa, ale dla mnie bezpieczeństwo to jest komfort pracy z energią. To jest to, że nic nie przeszkadza, że nic nie dołuje nas, że nic nas nie wywala tak jakby z tej pracy. To na pewno jest to ten wybór wejścia w taką przestrzeń, ja chcę być świadomy wibracji wokół mnie. Moje istnienie widzi istnienie w tobie. To jest chęć tak jakby zobaczenia tego energetycznego zaplecza, nawet jeśli mielibyśmy zobaczyć wilka. O, to jest spotkanie z tym człowiekiem, z tym wcielonym człowiekiem w tym życiu. Wszystko jednak długo trwało, gdzie się zaczęło, gdzie jest i tak dalej. O, biorę to i popatrzenie, tak jakby odsunięcie tego trochę od siebie i znowu przejście przez to jako przez bramę, jako przez doświadczenie i zobaczenie, co jest po drugiej stronie. Bo czasami jest tak, nie chcę powiedzieć, że tak jest z tym, bo tak jak mówię, to musi z ciebie, sama powiedziałaś, to musi z ciebie wypłynąć. Czasami jest tak, że my mamy taką tendencję, tak jakby, no jesteśmy tak tu wytresowani, że my budujemy naszą przyszłość na podstawie mentalnych założeń. W szkole nas tego uczono, to jest wyciąganie wniosków, konsekwencji, to jest rozważanie za i przeciw, to jest tak jakby to jest nasza, to są te klocki, te geomagi, to są te magnesy i tak dalej. Natomiast my mamy inną drogę, nasza droga jest inna tak naprawdę. I teraz jeżeli my wchodzimy, jeżeli zapala się czerwone światło, to może tak być, że ty masz zbudowaną dalszą drogę z tych klocków, a dalszej drogi tam już nie ma na przykład, albo jest w ogóle czymś innym. I teraz jeżeli ty pojedziesz tak jakby po szablonie, że o, konsekwencją tego będzie to, konsekwencją, czyli idziesz tymi klockami, idziesz tymi ułożeniami tak jakby tych sieci takich sekwencyjnych, tak jakby zdarzeń z tego świata, to tam może się zapalić czerwona lampka, bo możesz dojść nie tam, gdzie ty w twojej intencji naprawdę chciałaś dojść poprzez spotkanie z tym człowiekiem.
Gdybyś wzięła tego człowieka i potraktowała to spotkanie bardziej właśnie jako bramę, przez którą przechodzisz, tam tak jakby dominujesz ten świat tych klocków, tych połączeń i tam wtedy masz pełną świadomość, czym to jest dla ciebie, jakby przejście przez to zdarzenie, czym to jest. I tam dopiero zobaczysz, czy tam jest dalsza ścieżka z tym człowiekiem, jaka to jest ścieżka, ile to jest ścieżek, jakie one są. Natomiast tak jakby wyjdziesz poza tą mentalną sieć, która na pewno została po drodze gdzieś stworzona, tym bardziej jak się pojawiły jakieś tam emocjonalne zdarzenia po drodze. Ja sobie tak radzę z tak zwanymi trudnymi sytuacjami, z trudnymi ludźmi, z trudnymi zdarzeniami, czyli tak jakby biorę to, jakby mówię do siebie, że ja chcę tego doświadczyć na innej płaszczyźnie energetycznej, czyli no niestety tam, gdzie pojawiają się konflikty, problemy i tak dalej, one są tam tylko dlatego, że my zaczynamy percepcyjnie inaczej funkcjonować, czyli zaczynamy funkcjonować z przestrzeni umysłu, nie? Tam nie ma mowy o przestrzeni w ogóle, o przestrzeni serca nie wspomnę. I teraz w momencie, kiedy my powiemy sobie, aha, okej, weszłam w jakąś ścieżkę, która jakby cały czas mi się pokazuje sekwencja, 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 to, czyli jest takie ryzyko, że to są jakby kontynuacje mojej tej umysłowej drogi, a gdyby to była ścieżka wewnątrz mnie, wewnątrz mojej przestrzeni, gdyby ona była wyprojektowana ze mnie, z mojego serca, jak ona by wyglądała? Dla mnie zawsze wejście w przestrzeń jest zwróceniem się do istoty. Jeżeli ma ci to pomóc i masz powiedzieć, ok, zwracam się teraz do mnie, do mojej istoty, do energii, którą jestem, jeżeli ma ci to werbalnie pomóc, to zrób to. Przejście właśnie przez tą tak jakby, przez przestrzeń tego zdarzenia jest wyjściem z tego umysłowego schematu, tak jakby sekwencji zdarzeń. I dopiero tak jak Dorota zobaczyła, tak jakby tam, o, tam są barwy, tam są kolory, tam można zobaczyć, czym wibracyjnie jest twoje spotkanie się z tym człowiekiem. I teraz tak, jeżeli my zaczynamy postrzegać wibracyjnie, to tam nie ma czasu. Tam nie ma czasu. Tam my dopiero, jak złapiemy tak jakby tą przestrzenną percepcję, czyli percepcję jakby z perspektywy istoty siebie, to tam dopiero możemy zacząć bawić się czasem, ale dopiero wtedy. I tam dopiero możemy mówić o inicjowaniu zdarzeń, czy tak naprawdę nasz kurs się dopiero zaczyna teraz.
I tam każda intencja nasza ma bardzo krótki tak jakby czas manifestacji. Jest to dużo prostsze, dużo łatwiejsze, jest dużo więcej w tym tych intuicyjnych działań. To nie jest powiedziane, że coś jest nie tak z tym spotkaniem, z czymś, że to jest czerwona lampka, która ostrzega. To jest bardziej na zasadzie, okej, wróć do tego postrzegania przestrzennego tego spotkania i zobaczysz, co tam naprawdę się zawiera. Czasami tak jest, na przykład, miałam takich kilka doświadczeń, że jakby spojrzenie z powrotem w przestrzeń zdarzeń, ja to widzę ja to nazywam węzły, tak jak kule takie świetliste dosłownie. I tam czasami jak się wejdzie tak jakby w tą przestrzeń i chcesz zobaczyć tak jakby coś dalej, to czasami nie ma nic. I wtedy mam takie olśnienie, o Boże, ta brama przyniosła mi to. Ten człowiek spełnił już swoje zadanie. I naprawdę czasami dla umysłu to jest nie do zniesienia. I wtedy chcemy wymyśleć coś, nie, że to jest niemożliwe i wtedy szukamy, to było ważne, to było piękne, tu pomogliśmy, tak dalej. Nie, ja już zakończyłam swoje zadanie na ścieżce tego człowieka. Done, done, the job is done. I to są momenty, gdzie my naprawdę, gdzie od razu wchodzi umysł, nie, no niemożliwe, jak to tyle trwało i tak dalej, i tak dalej. Nie. To ma swoją kontynuację, ale nie według naszej logiki. Wszystkie zdarzenia będą miały swoją kontynuację, bo energii nie da się zatrzymać. Ale niektóre ścieżki z punktu widzenia człowieka przestają istnieć, tak, bo ich nie widać, tak jak my myślimy, że one powinny się ukazać dalej. Ale jak wejdziemy w tą przestrzenne postrzeganie, to tam jest miejsce klarowności i nagle mamy takie, a dobra, tego już nie ma. A, to się stało, to się zadziało, to się wykonało. Ja spotkałam wielu nauczycieli na swojej drodze, różnych, fajnych, mniej fajnych, różnych. Ale ci, którzy naprawdę mieli coś do powiedzenia, powiedziałabym dla wszechświata, to kilka takich miałam bardzo pięknych, głębokich rozmów, no z takimi ludźmi, którzy naprawdę robią zmianę, naprawdę. I nie zapomnę, miałam taką rozmowę w środku nocy, kiedyś siedziałam na takiej ławce, siedzieliśmy z takim mężczyzną nad jeziorem i to było niesamowite, jak on miał taką świadomość, mówi, ja już spełniłem to coś. I to tak brzmiało bardzo górnolotnie, ja się później z tego śmiałam trochę i tak dalej, ale tak mówię, kurczę, rzeczywiście tak czasami jest, że my mamy taki pędzi, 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 pędzi i nagle jest takie pff, nie ma. Ale to nie jest, że nie ma. To pędzi dalej w życiach innych ludzi, na ścieżkach innych ludzi, w kreacjach różnych. To się będzie rozpakowywać za 10, 15, 100 lat, 500 lat. The job is done. I teraz jak człowiek jest w stanie pogodzić się z tym, to jest bardzo użytecznym narzędziem w rękach wszechświata. W obrębie swojej wolnej woli.
Jeżeli zaczyna się z tym kłócić, to ma przesrane życie. To jest dla mnie naprawdę życie, takie naprawdę takie głębokie życie. Oczywiście jest życiem codziennym, bo ja muszę zmienić tę pieluchę, ale ja zmieniając tę pieluchę mam świadomość, że moje dziecko też ma swoją szeroką egzystencję i że też jest częścią wszechświata. I że na tym planie ja muszę mu tę pieluchę zmienić, bo mu się dupa odparzy. Ale robiąc to i będąc energią serca przy nim, ja wiem, że ja z nim tworzę inny świat. I to jest to operowanie szeroko i z tego się ludzie śmieją, i z tego się śmieją marketingowcy. Ja nie zapomnę siebie naprawdę. Dzisiaj to <laughs> mnie to rozśmiesza, nie? Ale łezkę uroniłam. Jak mi się przypominało, jak ja swoje wizje, jak to będzie wyglądać i tak dalej. I miałam parę takich rozmów naprawdę z różnymi ludźmi z różnych krajów. Ludzie potrafią podpuszczać nawet na tej zasadzie, żeby wejść na takie wibracje, żeby się z tego pośmiać. Znam tą energię, znam energię kpiny, znam energię takiego wytykania, znam ją, ona nie jest przyjemna, jest mi czasami strasznie przykro z tego powodu, ale to nie zatrzymuje mnie na mojej drodze. Ja wiem, po co ja tu jestem. I naprawdę tylko to patrzenie, branie wtedy tej sytuacji właśnie w taką bańkę, mówię, okej, to jest jakaś brama, to jest jakaś... I jak wchodzi się w to pragnienie przestrzennego postrzegania, to okazuje się, że to nawet ta kpina, nawet to niezrozumienie, nawet ta różnica wibracyjna nagle okazuje się świetlistą kulą jakiejś świadomości. Czyli my jednak stajemy się dominatorami tam. Jednak jesteśmy tam my. I to są przepiękne momenty klarowności, bo tam okazuje się, że jest tak dużo tych małych narzędzi przeróżnych, że to tworzy jakąś całość, ten gobelin taki życia naprawdę, ale że w obrębie naszej wolnej woli my go tkamy. Dla mnie to jest narzędzie jakby operowania w energii, ale i dopiero wtedy, kiedy my to umiemy robić, zaczyna się prawdziwe dla mnie inicjowanie zdarzeń. I to wynika gdzieś stąd. To się pojawia naprawdę i tam jest klarowna droga. Tam się pojawia iskra, tam się pojawia droga, tam się pojawia wiele takich przestrzennych, świetlistych kul. Ja wtedy mam taką świadomość, wow, będzie się działo, będzie różnie, bo w tych świetlistych kulach są różne zdarzenia. Są różne zdarzenia i piękne, i mniej piękne, ale globalnie są to świetliste kule na moich ścieżkach.
I to pozwala mi wchodzić tak jakby w każde doświadczenie bez obaw, bez strachu, bez zawahania. Ja się nie waham. Jak się coś pojawia, ja po prostu tam idę. I dlatego wiele rzeczy w moim życiu dzieje się szybko. I ja wiem, że ja miałam wiele razy w swoim życiu takie momenty, a to już się zrobiło, to już się dokonało. I miałam wtedy taką rozmowę ze swoim przewodnikiem. Okej, potrzebuję następnego zadania. Potrzebuję następnego zadania. Mam na swoim koncie takich kilka momentów, naprawdę kilka momentów obserwowania swojego starego tak jakby wcielenia, swojej energii, pewnej, jejku, no nie wiem jak to powiedzieć, pewnej postaci, w której ja się ukazywałam. Naprawdę widziałam to w swojej bardzo klarownej, mentalnej wizji, ale <laughs> bardzo w takiej bardzo widzianej oczyma, kiedy ja odchodzę i przychodzę nowa ja. To są niesamowite momenty. One nie są łatwe. Natomiast nie zapomnę naprawdę tych momentów, bo one były bardzo wizualne dla mnie, bardzo wizualne, kiedy widziałam siebie, jak po prostu idę, odchodzę, widziałam swoje plecy, dzieci, które prowadzę, odchodzę w dal i taka świadomość będzie nowe, idzie nowe. Mam z Was ma takie zadania i to nie są, ja nie chcę tutaj robić z tego nie wiadomo jakich wow, bo mamy tutaj misję, <laughs> ale jakąś mamy tutaj misję. Po coś tu jesteśmy. Fajnie, bo jesteśmy tu po to na pewno, żeby się dobrze bawić, na pewno, żeby doświadczać, na pewno, żeby cieszyć się wszystkim. Tak, na pewno tak. Ale każdy z nas jest jakąś informacją, jest jakąś wibracją, czymś jest, coś przynosi, coś z czymś tutaj przychodzi. I jest to piękne, kiedy możemy się dowiedzieć, czym to jest. I ja w swoim życiu miałam takich momentów bardzo, bardzo spektakularnych, 3 momenty. I wiem, że ja w tym życiu przynajmniej prowadzę trzecie życie teraz. Czwarte w zasadzie. <laughs> I na razie się dobrze z tym mam. Mam się coraz lepiej, tak powiem. Miałam różne momenty w zeszłym roku bardzo trudne, ale w tym momencie bardzo mocno stoję nogami na ziemi i bardzo mocno bujam w chmurach głową. I bardzo mocno jestem mostem pomiędzy tymi dwoma przestrzeniami. I to jest fajne, to jest takie mocne, silne miejsce. Natomiast głównie dzisiaj mogę naprawdę z ręką na sercu powiedzieć, posługuję się tą energią, nie wiem jak ją nazwać, no bo słowa mają strasznie dużo naleciałości, ale naprawdę rozpaliła się we mnie od nowa energia płynąca z serca, energia naprawdę miłości do siebie.
I to jest miłość do świata, to jest miłość do wszechświata, to jest miłość do ziemi, to jest miłość do słońca, to jest miłość do psa, to jest miłość do buta mojego dziecka, <laughs> naprawdę. To jest strasznie ogarniająca, wszechogarniająca energia i no nie wiem, ludzie to nazywają takim żarem właśnie serca. To się we mnie na nowo rozpaliło. Jestem tak, ja wiem, ja dostałam nowe życie. I był moment, kiedy widziałam siebie starą, która odchodziła bardzo, bardzo, bardzo mocno wizualny obraz. No dobrze, czy macie jakieś pytanie? Jutro będziemy jechać bardzo konkretnie. Ja bardzo mam do Was prośbę, żeby zastanowić się, zadać sobie pytanie, ale w tej przestrzeni klarowności, o której ja mówię, zadać sobie takie pytanie, jaką drogę chcemy każdy z nas, każda z nas naprawdę zainicjować na następne lata naszego życia, na jakiś następny okres, powiedziałabym na następne życie w tej kategorii, w jakiej ja tutaj operowałam przed chwilą. I jutro chciałabym naprawdę to zrobić, jakby wykonać to, a później przez następne dni obserwować sygnały, bo wszechświat odpowiada, zawsze odpowiada, naprawdę. Odpowiada i daje znaki, wchodzi w dialog i pokazuje, że to jest ta nowa droga, że to jest ta droga na innej i wibrująca zupełnie inaczej. Czy macie jakieś pytanie na tę chwilę? Jak się czujecie, jak się macie, o czym myślicie, gdzie jesteście?
Ja tylko chciałam powiedzieć, że jestem bardzo poruszona. Naprawdę dziękuję Ci, kochana, bo
No, dziękuję, że dołączyłaś, bo ty dla mnie zawsze byłaś taką niesamowitą przestrzenią. Ty masz tyle w sobie tego czegoś, naprawdę.
wiem, no właśnie do mnie to <laughs> mówiłaś chyba nawet.
No.
I ten początek, i ja od kilku dni chodzę, cały czas to coś wraca, że jestem tą energią początku i wielokrotnie ja coś inicjuję i
Mhm. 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 Tak. Mhm. No, natomiast ja wiem, że my się musimy tutaj, tak, my się musimy nauczyć naprawdę podchodzić do tego bardzo pragmatycznie.
wiem, że to jest moja droga.
To nie jest proste, bo otaczają nas specjaliści z tego świata. To naprawdę nie jest proste.
No właśnie.
To czasami jest bardzo trudne, tak powiem. I byłabym kłamcą, gdybym powiedziała, że teraz powiem la la la, bo dobrze się czujmy i zróbmy to. Nie.
Nie. Ja naprawdę doświadczam wielu pięknych rzeczy, ale ja doświadczam bardzo wielu trudnych rzeczy również. Ja się zderzam z tym światem bardzo często, ale tylko dlatego, że mam na to odwagę, żeby wychodzić do przodu i mieć tą świadomość, że zderzę się z kimś za chwilę, bo ktoś jest z innego świata, ale ja potrzebuję tych ludzi też.
Mhm.
I oni też potrzebują mnie. I ta świadomość, że jesteśmy tu w jednym miejscu i w jednym czasie, jest dla mnie takim zaproszeniem właśnie, okej, dobrze, to my jednak jesteśmy tymi mostami. Jesteśmy tymi mostami. I co z tego, że ja wtopiłam 20 kafli, że facet psioczył na mnie, że mu zepsułam plany i klienta nie przyjął, który mu zapłaci następne 20 kafli i następne 20 kafli, bo miał przerwę w dostawie szmalu. I co z tego, że były pretensje i tak dalej, i tak dalej. Ale ja wiem jedno, że to, że spotkał mnie na swojej drodze, nigdy nie pozostawi go takiego samego. I ja w to nigdy nie zwątpię. I tego nie umiałam robić, jak był Access, tego nie umiałam robić, jak były wcześniejsze jak różne modalności, z którymi miałam do czynienia. Ja dzisiaj wiem i Basia, błagam cię, wprowadź to na maksa. To takie naprawdę, naprawdę my nie pozostawiamy nigdy ludzi takich samych. Wszystko jedno.
No wiem, ja mi to mówią mi.
Ja wiem, że ty, ja wiem, ale ja absolutnie ciebie rozumiem, naprawdę.
No ktoś to...
No.
No i...
I ja wiem, że my się musimy nauczyć korzystać z narzędzi tego świata, z pragmatycznych narzędzi tego świata po swojemu.
Mhm.
I ja wiem, że na dzień dzisiejszy ta świadomość, ludzie nazywają to świadomością Chrystusową. Naprawdę. To jest świadomość serca, naprawdę. To jest świadomość ziemi, to jest świadomość życia, to jest świadomość jakby tego przekazywania cały czas życia. Naprawdę. My jesteśmy tu, żeby przekazywać tą energię. Wielu z nas jest takimi messengerami dzisiaj. I wiem, że dla wielu ludzi, dla specjalistów, jak ja mam wytłumaczyć marketingowcowi, że jestem messengerem? No jak? Jak ja mam to wytłumaczyć? I mogę mówić, ja mogę mu powiedzieć, wiesz co, uczę angielskiego. A, no dobra, to siadamy do biznesu.
Dociera, nie?
Ja od tego zaczynam, tak? Ja pojechałam do Niemiec prowadzić warsztat, który już tak trochę inaczej nazwałam warsztat Talk Global, tak? Mówię, a dobra, to już tak trochę wykroczę, no nie, w tym marketingu. Ja takiego kosmicznego warsztatu w życiu nie prowadziłam tam. Ale ja tam miałam całą grupę, która była jak, oni byli jak sępy na nowe. Ja weszłam i miałam takie, Boże święty, kimkolwiek jesteś, czy masz białą brodę, czy nie, dziękuję Ci, że ja tu przyjechałam.
Że ja tu zaufałam sobie i że byłam gotowa zrobić wszystko inaczej. Wszystko inaczej. Ci ludzie są, ci ludzie będą się pojawiać, ci ludzie czekają na nas, ci ludzie wymodlili nas, ci ludzie cały czas się o nas modlą, ci ludzie cały czas tam na nas czekają, ci ludzie wiedzą, że my do nich przyjdziemy i ci ludzie są pewni, że przyjdziemy do nich w tym życiu. Tylko nie wolno nam w to wątpić. Nie wolno nam w to, kurwa, nigdy zwątpić.
Za te kurwa, dziękuję.
No. Naprawdę. Ja znam naprawdę, ja znam momenty totalnego zgniecenia, odrzucenia, zakpienia, zrobienia okropnych rzeczy. Naprawdę znam to, naprawdę doświadczyłam. Natomiast znam też wibrację, siłę tej pewności, tej, którą przed chwilą pokazałam, tego. Znam tego siłę i wiem, co to kreuje. I wiem, że ta siła nie wynika wcale z gwałtowności ani z chęci walki. Kiedyś ja używałam tamtej energii, naprawdę kiedyś używałam tamtej energii, ona też mi służyła na pewien czas. Ja dzisiaj wiem, że moja siła jest gdzie indziej. I to jest niesamowite, jak się to przekłada na rzeczywistość, naprawdę, jak wszechświat kieruje, jak się ukazują te energie, naprawdę energie istot, które naprawdę są tu z nami, my naprawdę nie jesteśmy tu sami. Naprawdę one się pokazują, pokazują się jako postacie, pokazują się jako przewodnicy, pokazują się jako głos, pokazują się jako <clears throat> bardzo fizykalne wcielenia.
Ja właśnie, jak mogę powiedzieć, to miałam spotkanie jakieś 2 miesiące temu. Słuchajcie, to jest też przedziwne. Poszłam na spotkanie do znajomych.
Mhm.
Tam przychodzi mężczyzna, który wyglądał jak anioł.
Tak, ja spotykam anioły codziennie, naprawdę.
Kim on jest? W ogóle co to jest za energia?
Co to jest za energia? To jest to jedyne pytanie. Co to jest za energia?
To było coś tak pięknego.
Skąd jest ta energia? Tak.
To było coś tak pięknego, ale to było razem jakby z ciałem, czyli to emanowało przez...
Tak, tak, absolutnie. My wchodzimy w taki czas, kiedy staje się to możliwe, żeby ciało wibrowało energią anielską, żeby ciało wibrowało energią naprawdę z innych wymiarów. Naprawdę.
Ja tego też doświadczyłam, więc...
To się staje dla nas możliwe. I ja naprawdę nie sądziłam, w jakie strony będzie mój biznes szedł, ale ja powiedziałam sobie, ja się naprawdę nie zatrzymam teraz. Jeśli będę miała z marketingowcem rozmawiać, ja będę do niego mówić o aniołach, będę mówić o energii, będę mówić o sercu, będę mówić o energii, będę mówić, bo ja tym jestem, ja nie umiem tego zmienić. Jeśli mają wszyscy uciec, to niech wszyscy uciekną. Znajdzie się taki, który będzie aniołem i marketingowcem w jednym. <laughs>
<laughs> Ojej.
My się musimy tu nauczyć prowadzić biznes z tej przestrzeni. To jest, wydaje się być nie do połączenia, ale ja wiem, że jest możliwe do połączenia i wiem, jakie to przynosi pieniądze. Więc dzisiaj zatrzymamy się i tak czasnęło nam nie wiadomo kiedy, 2 godziny 15 minut, wow. Natomiast rozważcie, jak macie ochotę, zapraszam Was na takie biznesowe spotkania na koniec kwietnia. Natomiast na koniec maja znalazłam raj na ziemi, naprawdę. Możecie obejrzeć w internecie, Kashubian Lodge and Spa się nazywa. Jakie to jest miejsce? Ja je wynajęłam całe na warsztat o aniołach, o energiach, o przewodnikach, o widzeniu aury, o widzeniu energii, o wszystkim. Koniec maja zapraszam na 4 dni jazdy bez trzymanki. Także z dwóch stron się rzeczywistość łapie. Biznes nie z tej ziemi i naprawdę ta cała reszta, która jest, jest naszą podstawą. Możemy się z tym kłócić, możemy w to nie wierzyć, bo świat nam tego nie pokazuje i tak tym jesteśmy.